Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, czternastego maja, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dwójka buław. Jesteśmy w żywiole ognia, a więc działanie i pewność siebie będą tutaj naprawdę kluczowe. Choć to działanie jest odrobinkę stonowane, może mniej aktywne, ale to też ma swoje ogromne zalety. Dziś będziemy mieli szansę naprawdę współdziałać czy współpracować z innymi. Dziś będziemy mieli szansę na przyjrzenie się temu, czy nasze plany, czy nasz kierunek działania jest naprawdę dokładnie taki, jaki sobie wymarzyliśmy. Dokładnie taki, jaki chcemy. To jest idealny czas na planowanie, na układanie sobie pewnych rzeczy, na wyklarowanie tej, tej drogi, y, którą chcemy zmierzać. Oczywiście to jest troszeczkę karta, która trochę jakby szacuje, czyli będziemy trochę kalkulować, zastanawiać się, w którą stronę pójść, czy taką decyzję podjąć, czy inną. Ta dualność, czy ten dualizm w tej karcie jest oczywiście obecny, ale on będzie nam przypominał o tym, żeby, żeby przygotować się do czegoś, żeby ułożyć sobie pewne plany. Ja nie mówię, żeby od razu to był plan jakiś pięcio- czy dziesięcioletni, ale rzeczywiście dzięki temu będziemy mieli pełną kontrolę nad tym, co się dzieje, pełną kontrolę nad tym, w jaki sposób my będziemy się rozwijać i będziemy działać. Czasami w wyzwaniu ta karta, oczywiście te karty, te buławy dwie, które są tak ułożone, to jest troszeczkę walka o dominację, trochę o, o panowanie nad, nad sytuacją, ale uważam, że absolutnie warto mieć pewien plan działania właśnie, żeby kontrolować i wszystko mieć um, pod swoją kontrolą. My jesteśmy w talii Tarot of the Spirit. Zaraz ją tutaj wyostrzę. Tak wygląda. Jest to trochę karta wojownicza, ale mówiłam, ten ogień jest trochę bardziej stonowany, dlatego że dobrze jest się na chwilę chociażby wycofać i przygotować sobie pewien plan działania. Przyda się tutaj takie wewnętrzne skupienie, właściwie taka wewnętrzna, skupiona energia, która będzie wypływała dokładnie z nas samych i to będzie ukierunkowywać nas na właściwą e, drogę. Dobrze jest też zwrócić uwagę na, nasze, na naszą koncentrację, czyli to, co nas rozprasza. Być może dzisiaj warto naprawdę przyłożyć się do tego, żeby wyeliminować te rozpraszacze, czyli to skupienie jest naprawdę nie tylko przydatne, ale będzie potrzebne dzisiaj. A przede wszystkim pozostając przecież w zgodzie ze sobą, w, w naszym centrum, możemy pewnie i niezawodnie podejmować decyzje na przyszłość. Możemy też kierować właśnie swoimi działaniami dokładnie tak, jak chcemy, a co za tym idzie, możemy panować nad sytuacją, kontrolować to wszystko na tyle, na ile jest to oczywiście możliwe. Dlatego dobrze jest przy okazji tej karty, dobrze jest zaufać swojej sile i być może nie jest to najlepszy czas na kompromisy. Czasami kompromis oczywiście jest jak najbardziej wskazany. Przy tej karcie i dzisiaj rzeczywiście warto jakby obstawać przy swoim, tak? Kompromis to nie jest hasło na dzisiaj i myślę, że absolutnie warto o tym pamiętać.
Jeżeli mówimy o wyzwaniu, tak jak wspomniałam wcześniej, może to być trochę walka o dominację, o panowanie, dlatego warto sobie zadać pytanie, jakie sytuacje stanowią dla nas wyzwanie, są dla nas trochę problematyczne, są jakby trudne, tak? Dobrze jest je znać, dobrze jest znać odpowiedź na to pytanie, dlatego że wtedy naprawdę łatwiej będzie nam podejmować jakiekolwiek działania. A przecież gdy stoimy w sytuacji czy w obliczu jakiegoś wyzwania, dobrze jest mieć świadomość tego, co chcemy robić, co chcemy osiągnąć, jak to możemy zrobić, tak? Czyli zrobić takie małe rozeznanie, czyli to, co powiedziałam na początku, mieć choćby pewien plan działania. To jest naprawdę bardzo przydatne i, i naprawdę będzie dzisiaj skuteczne, nawet nie tyle potrzebne, będzie naprawdę dzisiaj skuteczne i dzięki temu będziemy, pozostaniemy w centrum siebie, czyli pozostaniemy w zgodzie ze sobą, ale też będziemy umiejętnie wykorzystywać ten żywioł ognia do działania właśnie po to, żeby się przygotowywać. Ta, ta bardziej stateczna, mniej aktywna, może nie bardziej stateczna, ale mniej aktywna dwójeczka potrafi odpowiednio się przygotować, jakby zaprasza do tego i wtedy ten ogień będzie miał, nie będzie się palił wielkim żarem, wielkim płomieniem i zaraz zgaśnie, tylko będzie miał szansę na rozwój. Także to jest, myślę, że świetne, świetne podsumowanie tygodnia, które było, no, nie ukrywajmy, kilka wyzwań po drodze w tym tygodniu się trafiło, dlatego warto wykorzystać tą kartę choćby po to, żeby ocenić sytuację, oszacować nasze możliwości i w jaki sposób chcemy działać. Fajna energia, naprawdę świetnie można, można ją wykorzystać, choćby po to, żeby dokonywać jakichś dobrych transakcji, czy przygotować się do tych transakcji, czy podejmować właściwe decyzje i mieć pewien plan działania, tak choćby w najbliższych dwóch, trzech krokach. To naprawdę bardzo się przydaje. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tę energię. Trzymajcie się, pa!